Dzień dobry, Marek z kanału Dzień z Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek choroby pomidorów, ale nie tylko pomidorów, lubią takie warunki pogodowe. Kiedy jest mokro, kiedy jest wilgotno i kiedy jest trochę ciepło. To są sprzyjające warunki do powstawania lub rozmnażania się chorób grzybowych. U mnie na Górnym Śląsku, okolice Rybnika, w ostatnim tygodniu trochę pada deszcz, jest dość duszno, jest dość ciepło, bo ponad dwadzieścia pięć, prawie trzydzieści stopni Celsjusza, ale też mocno, intensywnie pada deszcz. Potem w ciągu dnia ta wilgoć w powietrzu się utrzymuje też wysoka, w związku z tym nic nie schnie. Na niebie są chmury, słońce się nie przebija, żeby wysuszyć, nie ma wiatru, zobaczcie, wszystko stoi i wszystko tak wisi, taka kisielina. Na roślinach nawet w południe jeszcze są krople rosy. Już nie mówiąc o tym, że taki stan rzeczy jest w uprawie pomidorów pod chmurą, czyli pod niezadaszeniem. Ale tutaj w tunelu również. W tunelu, dlatego że też te warunki, chociaż nie pada na nich deszcz, na nie deszcz, to mimo wszystko tutaj te krople rosy, zobaczcie, a jest godzina czternasta i tutaj się utrzymują. Te liście są wilgotne. Jeśli mamy nadmiar liści, tych liści nie usuwaliśmy, nie usuwamy na bieżąco, a usuwamy liście wtedy, kiedy już nam owoce się wybarwiają, kiedy zmieniają barwę z zielonego na tą właściwą, kiedy już są wykształcone, to wtedy można te wszystkie liście dolne pod tym dojrzewającym gronem usunąć. Ja jeszcze mam trochę liści do usunięcia, ale to tak robimy na raty, po trzy liście, maksymalnie z jednego krzaka w ciągu jednego dnia, żeby też nie osłabić tej rośliny, żeby ona nie miała żadnego takiego stresu większego. Oczywiście usuwamy też wszystkie liście chore, no bo teraz zobaczycie już niedługo, po takich wilgotnych dniach, kiedy na liściach będziecie mieli zmiany. Zmiany chorobowe. Najprawdopodobniej do tego to dojdzie. Ja też mam takie zmiany, już się tworzą różne choroby. Ja o nich mówiłem na swoim kanale wielokrotnie. Tu są jakieś liście przesuszone czasami, ale też są porażone chorobami. Nie widzę u siebie zarazy ziemniaczanej, bo to bardzo łatwo rozpoznać. Atakuje liście, łodygi, a potem pomidory, czarne plamy. To też możecie kiedyś zobaczyć na moim kanale. I moja rada w takiej sytuacji, kiedy macie tak mokro, jest wilgotno, pada deszcz, to bezwzględnie róbcie jak największy przewiew. Nie dopuszczajcie do takiego zagęszczenia pomidorów, chwastów i innych roślin, po to, że To jeszcze bardziej sprzyja właśnie tym chorobom grzybowym. Jeśli będziecie to przerzedzać i zrobi się taki lekki przewiew, to zacznie to szybciej wysychać i te choroby grzybowe będą miały trudniej się zagnieździć na naszych pomidorach. Pytaliście mnie w komentarzach we wcześniejszych filmach, czy ja jeszcze nawożę swoje pomidory. Otóż ja już zdecydowałem, że w tym roku nie będę nawoził swoich pomidorów. Tyle owoców, co mam, to mi wystarczy. One jeszcze będą owocowały, bo mają zielone takie owoce. Niektóre są jeszcze zalążki owoców takich małych, zielonych. One będą się powiększać. One się będą powiększać w miarę też obrywania tych pomidorów dojrzałych z tych niższych pięter. Ale jeśli chcecie zastosować nawóz, a jesteście tylko bardzo ekologiczni, to taki nawóz na przykład z pokrzyw możecie kupić gotowy, jak, bo już nie ma tych pokrzyw takich tych świeżych, majowych, czerwcowych. Teraz te pokrzywy już są duże, stare i gnojówkę ciężko zrobić, ale można kupić taki dedykowany nawóz właśnie z pokrzyw, ze sfermentowany wyciąg z pokrzywy. I tutaj odpowiednie dawki zastosować i podlewać swoje warzywa, jeśli takie chcecie nawozić. Moje pomidory rosną. Koper, zobaczcie, jak pięknie jeszcze tutaj, gdzie rosła cebula i została wykopana, jeszcze gdzieniegdzie rośnie por. Cały czosnek został usunięty. Można było po wykopaniu czosnku na przykład posiać fasolkę szparagową jeszcze, bo jeszcze siejąc fasolkę szparagową w lipcu, to ona ma szansę dać plon do przymrozków. No ja nie potrzebowałem, więc czosnek też późno wykopywałem, bo sadziłem go późno, więc taki jest taki stan rzeczy. Teraz to trzeba wszystko odchwaścić i przygotować tutaj ziemię do sadzenia czosnku na zimę, czyli późną jesienią, wczesną zimą. No a pomidory sobie rosną w grządkach, wiele innych warzyw jest. Tutaj mamy na przykład seler, strasznie bujnie rosnący, ogromny, nie do przejedzenia. Tych pomidorów za rok też nie będę uprawiał w takiej ilości. Jest tego za dużo, za dużo pracy. Mam dwa tunele. Tutaj no, ponad sto pięćdziesiąt krzaków pomidorów. To jest nie do przejedzenia. Taki jest w tym roku urodzaj, nadurodzaj tych owoców, że naprawdę jest tego bardzo sporo. I to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.